Powiem tak, no, podobnie jak i poprzednik, telefon musiał przejść wiele rys, wiele upadków, wiele pęknięć, żeby dotrwać do tego typu materiału, także z wyrazu szacunku do niego, nie do mnie, zachęcam do obejrzenia tego materiału, jak OnePlus siedem Pro przetrwał rok niedbalskiego użytkowania jego właściciela. Majster Pirzu, OnePlus siedem Pro i zapraszam. Ostatnio w mikrofon uderzył, nie to, że upadł. Do materiału. Hmm. Materiał o O P siedem Pro po stu dniach nagrywałem na chwilę przed wakacyjnym wyjazdem do Włoch, a to na nim zdałem sobie sprawę z jednej rzeczy. OnePlusie, hatfu na twoje standardy szybkiego ładowania. Kostkę zestawu zgubiłem, OnePlusy Quick Charge'a nie obsługują, powerbanka nie macie i tak musiałem polegać na tym, że Opek musiał wytrzymać mi cały intensywny dzień na wyjeździe i w sumie generalnie dawał radę, gorzej jak była odpalona nawigacja. To racja. Obecnie wciąż jestem w stanie uzyskać pięć godzin S O T na L T E, to jest spoko, natomiast mam gdzieś i tak wrażenie, że bateria trochę siadła, okej, przez moje niechlujstwo, bo ona albo była w kącie ciągle rozładowana, albo ciągle pod prądem, albo użytkowana. Tak czy siak bateria zdała próbę czasu, czego nie można powiedzieć o tylnych pleckach, ale to też moja wina. Co więcej, zorientowałem się o tym akurat pierwszego dnia na wakacjach, więc jak łatwo się domyślić, zamiast cieszyć się wyjazdem, zacząłem ubolewać nad pleckami głupiego telefonu. Zawsze można to w jakiś sposób zamaskować, na przykład skinem, który dostałem od design kropka p l, to nie jest płatna reklama i udawać, że wszystko jest w porządku, że mam takie bieda O P osiem Pro. Ale co do zasady, staram się być w życiu optymistą, więc doszedłem do wniosku, najistotniejsze jest to, że ten działał dalej, a to chyba jest najważniejsze. Przez rok zapchałem sto trzydzieści gigabajtów dysku, mam zainstalowane dziesiątki niepotrzebnych, nieużywanych aplikacji. Nie mam czasu na zrobienie porządku, ale pomimo roku na karku nie było ani razu sytuacji, kiedy by to OnePlus siedem Pro zwolnił, zająknął się, zamulił, zrestartował czy od tak zdrenował baterię. Ani jednej takiej sytuacji. On działa ciągle tak samo od nowości i to najbardziej doceniam w tym telefonie. Poczucie świadomości, że odłączając go od ładowarki rano, ten mnie nie zawiedzie przez kolejne godziny, tym bardziej na wakacjach, gdzie człowiek żyje chwilą, którą też czasami chce uwiecznić, a najlepszy aparat jest ten, który zawsze mamy przy sobie. Święte słowa to to może nie są, ale w ich słuszność też ciężko zwątpić, a w czasach, kiedy iPhony potrafią crashować aplikację aparatu, naprawdę doceniam prawie bezproblemową możliwość robienia zdjęć. Mówię prawie, bo nie wiem, czy też tak macie w swoich O P siedem Pro. W ogóle myślałem, że to w którejś tam aktualizacji przynajmniej u mnie poprawią. Natomiast no, jak robię zdjęcie danym obiektywem i po zrobieniu zdjęcia chcę szybko przeskoczyć na drugi obiektyw, obojętnie jaki, to chwilę to zajmuje i to naprawdę potrafi irytować podczas robienia fotek, których zrobiłem sporo.
I powiem wam jedną rzecz. Kiedy wraz z Mają wracamy do fotografii z wyjazdów, to kompletnie nie zwracam uwagi na to, czy dynamika mogłaby być lepsza, czy mogłoby być mniej szumów, lepsza ostrość, więcej szczegółów i tak dalej, i tak dalej. To, co staram się dla was wychwytywać w testach urządzeń, tak w życiowych realiach, po prostu okazuje się, że dla mnie nie ma to żadnego znaczenia. Zdjęcie to tylko chwycenie sytuacji, która niesie za sobą wspomnienia, a jak śpiewa Grubson, jesteśmy tylko częścią chwili, której często nie ma czasu uwieczniać, więc schowaj ten aparat, by najlepszego nie przespać. Z pewnością zdjęcia z Galactic P trzydzieści Pro byłyby lepsze, ale mnie cieszy to, że gdy chciałem je zrobić, to telefon nie skraszował aplikacji i mogłem uwieczniać piękno miasteczek Monopoli, Locorotondo, Alberobello, Ostuni czy wspaniała, polecam każdemu, doświadczenie nieziemskie Matera, w której mieliśmy nocleg w skale, wokół nas był kręcony najnowszy James Bond z jego Astonami Martinami, a sam Daniel Craig miał szansę mnie spotkać i choć jej nie wykorzystał, to myślicie, że dla mnie ma znaczenie, czy zdjęcie mogłoby być o te dziesięć procent lepsze? Myślicie, że robiąc takie zdjęcie zastanawiam się nad kadrem? Nobody cares. Najważniejsze to niezawodność, a tej tutaj na pewno nie brakuje. Co więcej, pomimo nowszej generacji flagowców, z którą już mam styczność, nie zauważam, by OnePlus siedem Pro w kwestii głośników stereo, wibracji odstawał od nowszych modeli. Ba, powiedziałbym, że to ten sam poziom, zaś czytnik linii papilarnych to wciąż jeden z najszybszych i najmniej problemowych na rynku. Mechanizm wysuwanej kamerki wciąż działa tak samo dobrze, choć nie korzystam z niego jakoś dużo. No i to coś, co do dzisiaj cieszy moje oko. Symetryczny, nieoszpecony ekran wciąż jest dla mnie wzorcem. Jakościowo nie odstaje znacząco od czołówki i pomimo, że na pewnej imprezie dostał dość mocno w kość, zebrał sporo rys, ale ponownie optymizm, ekran nie pękł, nie rozlał się, nie ma bad pikseli czy wypaleń, choć do jednej rzeczy przyczepić się muszę, albo raczej już nie ma do czego, powłoka lofobowa prawdopodobnie została na poziomie wspomnień z wyjazdów. Jej już chyba nie ma, przez co ekran dużo bardziej się palcuje niż na początku i to tuż obok braku jacka przeszkadza mi najbardziej. Niby rzadko go potrzebuję, ale kiedy na domówce, wiadomo, na domówce każdy jest najlepszym D J-em, chciałem się podłączyć pod wieżę, tak dziwnym trafem akurat nie miałem obok siebie przejściówki. Hatfu po raz drugi i po raz ostatni. Tak naprawdę O P siedem Pro ma prawie wszystko, czego potrzebuje. Jest to telefon znacznie lepszy od OnePlusa sześć, dlatego O P sześć nie jest moim telefonem przez dwa lata, a z drugiej strony jest nieznacznie gorszy od O P osiem Pro i dlatego też nie czuję tak dużej potrzeby zmiany telefonu i w ogóle OnePlus siedem Pro w kolorze orzechowym według mnie wygląda najładniej. W tym kolorze ma w ogóle narzeczona ten telefon.
A czy jesteś zadowolona ze swojego OnePlusa?
Bardzo. Jak nigdy. Jak nawet z siebie taka zadowolona nie jestem.
Generalnie meritum jest takie, że z telefonu dobrze, przyjemnie mi się korzystało, korzysta.
Nigdy mnie nie zawiódł, więc dlaczego mam go nie polecić i dlatego też go polecam. Natomiast jeszcze dwie w sumie rzeczy. Zapomniałem, zapomniałem o mojej rzetelności recenzencko-reklamowej, że w tym materiale pojawiło się celowe lokowanie i promocja marki sklepu x kom kropka p l, w którym ten telefon na przykład możecie kupić, w razie czego link śledzący do tego produktu i sklepu umieszczam Wam w opisie pod filmem. Podejrzewam, że będą pytania, dlaczego OnePlusy poszły cenowo do góry. Nie wiem, sam się zastanawiam, czy to jakiś celowy zabieg, czy co. Domniemam, że może to wynikać przede wszystkim z wysokiego kursu euro, ale to jest na zasadzie, wydaje mi się, na mi się to są w lesie. Natomiast ta druga istotniejsza, przynajmniej dla mnie rzecz, to, że nie mówię tego wszystkiego jako youtuber, okej, mówię to jako youtuber, bo jestem youtuberem, bo nagrywam na YouTubie, ale bardziej jako tu od środka, jako konsument. Tak jak wy kupujecie swoją elektronikę użytkową, tak i ja kupuję. Kiedyś dobrze mi się korzystało podczas testu z OnePlusa siedem Pro, to kupiłem go po prostu za swoje e, zarobione pieniądze. Nie jest to żaden tam barter od OnePlusa czy coś. Kupiłem i mówię to po prostu zgodnie ze swoim sumieniem, ze swoją e, moralnością. I tak to właśnie się prezentuje. I też w sumie, tak sobie tak pomyślałem teraz, że jak piszecie do mnie prywatne wiadomości albo tutaj w komentarzach na YouTubie, to w sumie nie kojarzy mi się jakoś za bardzo, żeby ktoś napisał, że po roku mój OnePlus albo po dwóch latach zaczął gorzej działać, bateria e, mocno siadła. Okej, jak jest OnePlus trzy, dużo starszy model, to rzeczywiście, ale Xiaomi, Huawei, Samsungi, no to notorycznie dostaję takie wiadomości. Także jakby na to nie patrzeć, to też w jakiś sposób kreujecie mój światopogląd na rynek smartfonów przez wasze wiadomości. Ej, to jest dobreka, autentycznie. Nigdy nie pomyślałem, że ma to jakiś tam wpływ. Natomiast no, nie ja jedyny, nie ja jedyny z narzeczoną mamy rok czasu OnePlusa siedem Pro w Polsce, także jeżeli macie, czekam na wasze opinie, jak wam się sprawuje, czy pozytywne, czy negatywne, nawet ciekawiej by było, jakby były jakieś negatywne, także dajcie znać, nie tylko tam dla mnie, ale też jeżeli ktoś tu wejdzie, zobaczyć jak to działa po roku, to może poczytać sobie opinie, a im więcej opinii, tym lepiej, tym obiektywniej, bo każda opinia jest, jakby na to nie patrzeć, subiektywna. No i na koniec zostawię was taką jedną myślą. To jest tylko telefon, to jest tylko rzecz i oczywiście to jest moje hobby, to jest moja pasja, elektronika użytkowa, gadżety i tak dalej, ale więcej jakoś teraz tak myślę, a może się starzeję? Dojrzewam, czy tam, nie wiem, mądrze, mądrzeję? Nie no, starzeję po prostu chyba. Więcej tak frajdy dają mi te wyjazdy, kocham Włochy, motoryzację, ludzi, klimat, jedzenie i nawet oświrowałem na tym punkcie. Kupiłem piecyk za dwa i pół koła <laughs> do pieczenia tylko pizzy. Jak kiedyś kupowałem elektronikę użytkową do testów tylko, tak teraz wyobraźcie sobie, że kupuję mąkę włoską do testów na pizzę. Zresztą pochwalę się swoim, swoimi wypiekami, jak one wyglądają. Staram się, żeby były coraz ładniejsze i coraz lepiej smakowały. Może was wszystkich kiedy zaproszę <laughs> na wspólne robienie pizzy czy coś takiego. Także no co, no takim akcentem myślę, że możemy zakończyć ten materiał. Dziękuję za oglądanie, dziękuję, że jesteście, dziękuję za wszystko. W ogóle mam wrażenie, że ten materiał jakiś taki uśmiechnięty wyszedł. Ja zawsze się stresuję materiałami, po prostu, że jak na przykład mam puścić materiał o siedemnastej, to myślę, dobra, odpuszczę, puszczę o osiemnastej, bo stresuję się, bo zawsze mi zależy, żeby wam się to podobało. Boję się, że coś się nie spodoba.
I, i zawsze się tym stresuję, także jakoś się teraz w tym momencie ostresowałem, autentycznie. Możecie tak sobie poczuć, jakbym był ob- obok was. Nie wiem, nie wiem, co gadam w tym <laughs> momencie i wydaje mi się, że to jest najlepszy moment, żeby zakończyć ten materiał, także dziękuję za oglądanie raz jeszcze. Jak zawsze, zdrówka, miłość, pokój, wzajemny szacunek, M P S Grubsona. Jeszcze raz dziękuję. Do następnego razu, cześć.